W ogóle, jaka bogatość. Po drugiej, a ja oglądam tańce koksów pijanych. Nie pijanych! Wypraszam sobie, czekajcie, ja wam pokażę mieszkanie w ogóle, słuchajcie. Odłączam ładowanie na chwilę, ale chyba dam radę jeszcze. Z myszką jeszcze. Czekajcie, dobra, słuchajcie. To powinno... O kurde, jakie to ciężkie jest. Słuchajcie, to jest w ogóle... To jestem ja. Kurde. Okej, dobra, słuchajcie. To jest mieszkanie nasze, koksowe. Kurde, słuchajcie, dam radę, patrzcie. To jest kuchnia. Tu easy polewa drinki, nie? Tutaj. Ja pierdzielę, przepraszam, przepraszam. Padł mi mikrofon za chleba. Czekajcie, chwila przerwy. Ale dobrze jest. Wciąż jest dobrze, dobrze jest. I to jest mieszkanie, nie? I zobaczcie, to jest w ogóle tak, tu jest jestem ja, w sumie nie widać za dużo. A tu jest telewizor jeszcze. I zobaczcie, mamy taki widok w ogóle z okna, nie? Jest taki super widok z okna. Patrzcie, to jest ulica. To jest ulica. Kurde. Widać coś? Nie widać, ale nie szkodzi. Dobra, nie szkodzi. To jest tak, to jest duży pokój. Teraz czekajcie, idę do pokoju dzięcioła. Uwaga, uwaga. Kurde. Muszę trafić w drzwi. To jest pokój dzięcioła.
Nie, to nie właź, kurwa.
Ale i tak nic nie widać, bo kurde jestem trochę nawalony, nie? O, patrzcie, widać mnie. To jest dzięcioła pokój. Coś mi jakieś powiadomienie, że zaraz jakiś update poleci. To jest łóżko dzięcioła w ogóle syf jak w cholerę, nie? Nie posłał łóżka dzięcioł, jest brudasem. Ale ma telewizor w pokoju, widzicie?
Ty no wypierdalaj z tego pokoju.
No już idę, Patryk, no przepraszam. A to jest, słuchajcie, mój pokój, nie? Jest kurde przekozacki mój pokój. Patrzcie na to, nie? To jest mój pokój, kurde, i mam czerwone światło, nie? Patrzcie, to jest w ogóle czerwone światło na górze. Jakby to była Paulinka, to już byłoby ostro. Ale Paulinki nie ma. Jestem dzięciołem sam i się trochę cykam. Ale to jest mój pokój i jest kurde czerwone światło. O kurde, myszka teraz spada, przepraszam, przepraszam, bo mam nadzieję, że jeszcze działa. Przepraszam. Już działa chyba. Przepraszam. Przepraszam, przepraszam. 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 I myszka znowu spada. Dobra, już jestem. No, więc to jest mój pokój. Wiecie, bo to jest moje łóżko. Kurde, się syf robi. Czekajcie, kurde, bo się klikają guziki. O. To jest mój pokój i to jest moje łóżko. A to jest moje okno i w ogóle jest u mnie zimno. I znowu coś się klika.
O kurde, donate. Kocham cię, Izak, twoje taktyki pomogą nam wygrać. Na pewno tak. Powodzenia z moimi taktykami, stary. Na pewno będziesz top 1 na świecie. A tu jest, słuchajcie, jeszcze toaleta. Kurde, słuchajcie, pokażę wam kurde prysznic, nie? Patrzcie na prysznic, słuchajcie. Coś mi klika. Patrzcie, kurde, prysznic. Prysznic z masażem, nie? Oła, ręce mnie bolą. To jest prysznic z masażem, słuchajcie. Proszę za te pikanie, ale to nie ja, to jest komputer. Kurde, się nawaliłem trochę. Więc tak to wygląda.
Coś tam
No coś mi klika, kurde, cały czas, stary. Ja przepraszam.
kurwa, no.
No właśnie, tak to wygląda niestety, ale jest dobrze. Już wracam do Patryczka. Dobrze jest. O kurde, donate znowu. Szymczak, widzę, że tam się nie nudzisz. No nie nudzisz się absolutnie, jest właśnie zajebiście jest. Więc tak, to był tour po domu. Właśnie was zaprowadziłem to był taki VIP tour. CSGO Pot, ale znowu 2 dolary tylko, kurde, no beznadziejnie jest ten CSGO Pot w ogóle, nie? To jest słabo, słuchajcie, nie wchodźcie na CSGO Pot, bo daje donate 2 dolary, to jest słaba reklama. No, czekaj, bo skrzynkę trzeba otworzyć teraz.
Skoro najebałeś się troszkę, nie?
Sam się najebałeś, nie? Ja jestem trzeźwy. O kurde, Mat, patrz, 10 dolarów. Chodziło mi Grida, jak wrócimy do Warszawy. Stary, Mat, jak wrócę do Warszawy, to gram z tobą w Grida, ale bez streama, bo się boję, nie? W sensie, i grałem ostatnio w Grida z Matem bez streama. I tyle przekleństw, które poleciało, to nie poleciało przez cały rok ostatni. Hej, puścicie, ona czuje we mnie pieniądze. O kurde, stary, to jest klasyk, nie? Już to puszczam, stary, do tego donata leci, nie? Ona czuje, że jest dobra piosenka, ale ona czuje we mnie pieniądze, jest lepsze. I znowu donate taki poleciał, kurde, stary. 2 dolary, loaded, będzie moralnie jak jutro. No będzie. Będzie, ale trudno.
Scenę CS-a przesunąłeś podobno.
Ona czuje we mnie pieniądze, jest podpisane na YouTube, to jest błąd, bo...
Ej, Ciurala napisze, pozdrów Izaka, napisz mu jebać chuj, nie?
Ona czuje we mnie pieniądz.
Ty, może być?
4,2.
Wystroiła się jak Beyoncé.
Wyglądasz jak najebany Tomasz Kammel. To nieprawda, ja jestem trzeźwy.
Ale żeś dał tej.
Dobra nutka, nie? Czuje we mnie pieniądz, pieniądz, pieniądz. Dobra, tam skrzynkę, to ja może ja teraz.
Wsiadam w metę, daję dyla. Mam na piersi krokodyla.
I znowu też go bot. Kurde, to w ogóle są zaspane jakieś tymi emotkami.
Na myjce roli błyszczy. Każda laska dziś zapisze. Do klubu wchodzę bez kolejki.
Do Stacy.
No to jest słabsze, kurwa, nie lepiej.
Bubski. Pozdrów kumpla Majorka, Paweł Wilgoci, 2C, zdrówko panowie, dzięki wielkie za donate i za twoje pozdrowienia. Ale stary nie, kurde, bo miał być stream taki godzinny, nie? A w sumie to widzisz.
No.
A ludzie nawet nam dają donate na jutro.
Izak, pozdrawiam, dzięki wielkie. O kurde, patrz, jest banan jest stary. Banan.
I to nówka cewka nie latana, ty.
Kurde, chyba tak, stary, to jest chyba banan kurde nówki.
Nie, nówka chyba nie.
Co duży, co?
No, no poważnie?
Serio? Bo nówka stówka tam nie śmigamy, nie? Beznadziejnie, to jest jakiś stary. Mietek, $2, po piątym śmiechu jutro musi być powtórki. Nie, kurde, nie. Stary, to chyba jest taki jeden stream w życiu, nie? Teraz, a, kurde, chciałem się rozwaliło, cholerstwo. Wybaczcie. Pieniądz, pieniądz, pieniądz. Wybaczcie, że tak usunęło obraz, ale jestem w stanie średnim. Okej, teraz ja obserwuję jeszcze jedną, ale teraz ty. Powinno być okej teraz. Bo to się schowaliśmy na kamerce.
Ta?
Chyba trochę tak. Ale teraz ty. Pieniądz, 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 teraz ty.
Megierę włącz, ty.
Kogo?
Megierę.
Masz pozdrowienia od Mamiko.
Ja się głupio zachowałem na afterze. Na Twitterze.
Czemu? Na PGA?
No.
A czemu?
A tak to.
Że Mamiko?
No.
A co zrobiłeś Mamiko?
A nie, no zrobić jej nic nie zrobiłem.
No ładnie.
Ale dziękuję za pozdrowienia.
No pięknie. Czy byś był za Mamiko?
Ale ja wtedy byłem bardzo pijany, co?
No ja pamiętam, ale to jest Wenrawa.
No.
Wenrawa chyba nie ma, ale Wenraw to jest gość, to nie powinien popijać. Mikro, kurde, mikro popraw, czekajcie, słuchajcie.
Ale ja to pamiętam, nie?
Mikro jest mikro? Mikro? Czekajcie, już poprawiam mikro, okej, teraz powinno być lepiej.
Megierę włącz, ty. Uwaga, koksy!
Kogo?
Napierdalamy Megierę.
Megierę?
Magierę, Megierę, Megierę.
Jakiś donate, czekajcie. O kurde, mat, zobacz znowu. Coś się mikrofona popsuło. Ale teraz jest lepiej, czy nie? Jest dobrze już teraz, czy nie? Powinno być lepiej w tym momencie.
Zjebał się czy nie?
Musisz postawić dobrze. Megiera?
Megierę, no.